Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
To są moje pierwsze święta, będą pierwsze święta na trzeźwo spędzone pierwszy raz chyba od 5 lat. Tak naprawdę i no nie ukrywam tego, że czuję dużą obawę i lęk przed tym, że to jest dla mnie coś nowego, no nie? Ostatnie święta spędzałam z rodziną. Nie były one trzeźwe do końca. Nie zauważyłam tak naprawdę wtedy, że jeszcze mam z tym problem. Była lampka wina, czy kieliszek z wujkiem, czy z dziadkiem. I to było wtedy takie normalne, no nie? Później była wymówka, że idę na pasterkę. Kończyło się tym, że jeździłam ze znajomymi samochodem, oczywiście pijąc alkohol i spożywając narkotyki, co kończyło się tym, że ja tak naprawdę nie czułam tych świąt. Dla mnie święta nie były czasem, kiedy Bóg przychodzi do nas, prawda? Kiedy spędzamy ten czas z rodziną, kiedy jest ta atmosfera świąteczna i czuje się tą miłość zazwyczaj w ten okres. A u mnie czegoś takiego nie było i jestem ciekawa tak naprawdę, co się wydarzy w te święta, bo już będąc 5 miesięcy trzeźwą osobą, będąc w ogóle w tym miejscu, wiem, że jest mi bliżej do Boga, od którego się bardzo oddaliłam przez substancje, które zażywałam i przez to, jak moje myślenie się zmieniało. I teraz wiem, że jest inaczej i naprawdę jestem bardzo ciekawa tych świąt i cieszę się, że mogę spędzić je z tymi ludźmi.
W tym okresie te święta tegoroczne pokazują mi, jak bardzo destrukcyjne i nieprawdziwe życie miałem, kiedy byłem w ciągłym uzależnieniu. Na tamten czas zależało mi tylko, abym miał wystarczająco dużo alkoholu na święta, abym miał wystarczająco dużo narkotyków. Mimo tego, że posiadałem piękną rodzinę, kochającą, to nie doceniałem tego, nie przejmowałem się relacjami, jakie powinienem budować. Tutaj w San Damiano zauważam to, jak można naprawdę spędzać wspaniale święta w rodzinnym gronie, ponieważ wszyscy tutaj pacjenci są jak wielka rodzina. Pomagamy sobie, organizujemy wspólnie Wigilię, razem się modlimy, razem czekamy na przyjście Pana Jezusa.
A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Słuchając Ewangelii w Boże Narodzenie, słyszymy często słowo, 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 ale kiedy słyszymy, to nie widzimy, że to słowo w tekście jest napisane dużą literą. I warto sobie uświadomić, że ta duża litera, to słowo z dużej litery oznacza Jezusa Chrystusa, który się narodzi. Słowo, które jest zapowiedziane, słowo, które od wieków było zapowiedziane, żeby przyjść.
Bóg się rodzi, moc struchleje, Pan niebiosów obnażony, ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Słowo, które jest takim blaskiem, czyli Jezus Chrystus, który się rodzi, zapowiedziany przed wiekami przez proroków, po to, żeby przynieść prawdziwą miłość na ziemię. To, co dzisiaj się dzieje w świecie, te świecidełka, te długie przygotowania do świąt, czy nawet ubieranie tej symbolicznej choinki na początku Adwentu, przyzwyczajamy się do tego blasku i zapominamy o Słowie, o Jezusie Chrystusie, o prawdziwych świętach. I tak naprawdę zaczyna się Wigilia, jest może jakaś wieczerza, ale tak naprawdę co się dzieje w moim sercu? Czy naprawdę ten Jezus, to Słowo z dużej litery narodził się w moim sercu? Czy daje mi to taką prawdziwą radość? Czy znów tak jak zawsze? Zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby było dobrze. I czy ten Jezus się we mnie rodzi? To jest dzisiaj takie najważniejsze pytanie. Czy te wszystkie, jak mówiła kolenda, świecidełka bledną? Czy te wszystkie dekoracje, które są, są całkiem na drugim miejscu, są w tle? Czy Jezus naprawdę jest najważniejszy w moim sercu? Czy On prawdziwie się rodzi? Jak ci młodzi ludzie, którzy są w ośrodku leczenia uzależnień San Damiano i oni po raz pierwszy w swoim życiu odkrywają, że chodzi o coś więcej, że nie chodzi tylko o to, żeby bawić się dobrze, ale żeby dzielić się miłością, żeby Jezus narodził się w ich sercach. I jest to też taka nadzieja, kiedy oni na trzeźwo przygotowują się do świąt. Jeszcze większym szokiem dla nich jest właśnie ten czas, kiedy przychodzą i dzielą się na trzeźwo opłatkiem, kiedy te życzenia wreszcie to nie jest zdrowia pomyślności, ale życzenia płynące z serca. Niech ten czas Bożego Narodzenia będzie dla każdego z nas narodzeniem się słowa z dużej litery w moim sercu, w mojej rodzinie, w moim życiu. Bóg się rodzi, niech się narodzi w moim sercu. Podnieś rączkę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą, w dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Niech Boże błogosławieństwo dzieciątka, które się rodzi, słowa, które przychodzi do nas, będzie dla nas taką radością i pokojem. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, miłosierny, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.